Wyróżniający się uczniowie, ich opiekunowie i rodzice uczestniczyli w uroczystości, podczas której prezydent wręczała nagrody.
To naprawdę wielka radość i przyjemność być prezydentem miasta, gdzie tak wielu utalentowanych, ambitnych, zdolnych, zdeterminowanych i zmotywowanych do zdobywania wiedzy młodych ludzi mieszka. A dzisiaj gościmy razem z samorządowcami, z panem przewodniczącym, z radnymi Rady Miasta najlepszych z najlepszych. Bo dzisiaj gościmy tych, którzy za chwilę otrzymają nagrody prezydenta za rozwój naukowy. No bo trzeba przyznać, że wasza wiedza i umiejętności znacząco wykraczają poza treści programowe, a pasje sprawiają, że waszą codzienną, ciężką pracą osiągacie sukcesy.
W tym roku przyznane zostały 4 nagrody pierwszego stopnia i 24 drugiego stopnia. Łącznie nagrodzonych zostało 28 uczniów.
Fakt, że jesteście mocno zmotywowani i zdeterminowani i że chcecie poszerzać swoje horyzonty, z całą pewnością zaowocują tym, że otworzą się przed wami drzwi do najlepszych szkół ponadpodstawowych, później drzwi do najlepszych uczelni, a mam nadzieję, że jak już osiągniecie cele, które sobie postawiliście, to wrócicie do nas do Kołobrzegu, bo Kołobrzeg potrzebuje zdolnych, ambitnych ludzi, którzy przejmą po nas ster władzy i będą kreowali naszą rzeczywistość i zaspokajali potrzeby naszych mieszkańców. Stoimy u progu wakacji i z tej okazji życzę Wam, by były to bezpieczne i radosne wakacje, abyście całą swoją energię wykorzystali na radość z możliwości korzystania z wolnego czasu, być może na nawiązanie nowych przyjaźni, a być może na postawienie sobie kolejnych ambitnych celów.
Nagrodzonym uczniom życzymy dalszych sukcesów.